Nie, nie skreślajcie go.
O kurwa.
Oho, to coś... Mówiłem?
Ja pierdolę.
Nie!
Przewidziałeś to, ej!
Nie!
Ja...
Jeszcze osób padł, Jeszcze lepszy od Ciota jest lepszy.
Ale wydymał. Ja
Przepraszam!
Labryga wszedł! Labryga wszedł! Labryga wszedł!
A teraz się rzuca, ty, po fakcie się rzuca.
Nie!
Labryga wszedł jeszcze!
Ej, on nie powinien dostać kasy za to!
No.
Ale numer odjebał! Ale numer odjebał!
Nie!
Marcin, to ty za Szachta!
Szachta, szachta!
Marcin, ty za najlepszych lat nie robiłeś takich numerów.
Szachta, przepraszam.
Nie, no to teraz musicie stoczyć pojedynek.
Ej, Ludwiczek, jasno.
Nie.
Ej, Ale miał taktykę, miał,
Agatka. Ale
No,
naprawdę.
Nie życz mi
To było do przewidzenia, że koleś zawsze unikał z nimi kontaktu.
Tak, on ich wydymał.
On ich wyzywał jak bur... No nie będę mówił, bo to jednak są potężne chłopaki.
Nie, to żywy śmieć. Żywy śmieć.
No,
Żywy śmieć.
ale co zarobi swoje i co fejmu
Patrzcie, ale...
Patrzcie, słonienie,
nabierze swojego, to jego.
Ale to nie będzie wieczny.
patrzcie, patrz, patrz jak przewidziałeś.
Nikt go nie weźmie już więcej.
Ej, Ludwiczek,
Zobacz teraz, patrz, patrz.
Nie.
Ale jaja.
nikt go nie weźmie.
Nikt go nie weźmie, bo to jest
Myślicie?
Ale jaja.
poniżej Kuczyńskiego. Tak nie robi nikt.
No nie, no to są jaja.
Marcina Najmana po kopnięciu w boksie też mieli nigdzie nie brać. <laughs>
Tak mówili, tak mówili.
No.
<laughs>
On wymordował.
I tak mi mówili, mnie rozśmieszali.
Ma pazury pomalowane.
Ja pierdolę, ale kompromitacja.
Zobacz, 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 jaki szybki. Najszybszy w przerwanie walki. Ile?
No, to będzie rekord świata.
Sekunda? Rekord świata w najszybszej tym, no.
Poddaniu.
Żygać.
Poddaniu raczej.
Patrz, Labryga wskakuje.
To jest najlepsze, patrz.
Ja
Zobacz, na jednej nodze,
Na jednej nodze, na jednej.
Na jednej nodze.
Na jednej nodze, widziałeś to? Chuj z nogą, jedzie, jedzie.
Ale nie ma.
Ty dobrze, że kuli nie miał w łapie,
Ja
A ty,
nie?
pier...
ale dobrze, że nie miał tych kuli w łapie.
No.
Ja pierdykam.
No, jakby była kula.
To, ale by była akcja.
Ej, ale będą dymy na afterze.
O kuźwa.
Ale ja wam powiem, że
Ale Natan śpi w innym hotelu przecież, nie?
No on pewnie, on bierze sztab ochroniarzy i ucieka.
Nie no,
Nie, no nie ucieka, tylko schodzi.
dobra.
To dostojnie.
Patrzcie, ilu typów go wyprowadza.
To on teraz powie.
On teraz chodzi jak Conor McGregor.
Ej, czekajcie.
Natan?
To powie Natan.
No i do swego.
Natan powie, że ja powiedziałem,
Cii,
Chodzi jak torno.
że oni mnie nie dotkną, a zostali wyjaśnieni. To będą jego słowa.
Ej, posłuchajmy oświadczenia, bo jestem ciekaw.
Dobra.
Czekajcie. O, Lek się z siostrą bije.
O, Natalka. Ja chcę zobaczyć walkę.
Nawet ładna
Kasi.
Ale dramat.
Tekina, ona jest pełnoletnia, już pełnoletnia, nie? Ona ma 19 lat chyba. Ładna ta siostra Lexi.
Nie wiem. Ale bekę ludzie mają.
O, książę tam jest gleba, ale beka.